Wygraj tego skina w tym odcinku. Zostaw komentarz oraz na końcu nick z Discord, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wejdź na mojego Discorda, wejdź na kanał G cztery Kod, wyślij screena użycia tego kodu. Powodzenia. Witam, witam serdecznie się w dzisiejszym odcinku ze strony G cztery Skins i na starcie, tak jak widzieliście, napiszcie komentarz, zostawcie suba i like i możecie wygrać tego pięknego skina. Przypominam również, żebyście używali mojego kodu, czyli kodu Szymonekk na stronie G cztery Skins. Ten kod daje wam w tym momencie dziesięć procent do depozytu. Darmową skrzynkę na start, oczywiście strona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i dzisiaj, widzowie, coś pięknego zawitało w moje skromne progi, czyli mogę wam rozdać fajne prezenty. Załadowałem je, kiedy to nagrywam wczoraj o szesnastej pięćdziesiąt pięć, więc zapraszam wszystkich serdecznie. Fajne, myślę, prezenciki, są tutaj glovesy, jest tutaj ładna A W P, jest taki uspik, jak ktoś ma trochę mniej do depozytu, to może sobie dwójkę wpłacić, może coś zgarnie. Jest kałach, jest M K, wszystko na bieżąco informuję was oczywiście na Discordzie, czy te skiny zostały wylosowane, czy jeszcze można wziąć w nich udział, bo jeśli wpłacicie na przykład piętnaście złotych i pięćdziesiąt dwa grosze, bierzecie udział we wszystkim i możecie na przykład zgarnąć wszystko z tego co wiem, nawet może tak się zdarzyć, więc warto. Informuję wszystko oczywiście na Discordzie na bieżąco, na kanale. W sumie mogę wam pokazać. Jest tutaj piękna zakładka konkursy, tak jak widzicie, tutaj macie wszystko, jak wygrać sobie skinki z YouTube'a, te co widzicie na początku i nie tylko. No i tutaj skin prezent, tutaj widzicie, możecie sobie zobaczyć, informuję was na bieżąco i jeśli coś będzie nowego, jakaś aktualizacja, oczywiście wam to wszystko powiem i pokażę, więc zapraszam. Kod Szymonekk, G cztery Skins, zapraszam, może wam się uda dzisiaj. Oczywiście super, mega profity na batelkach. <clears throat> No i zobaczymy, co nam tutaj da. Bo mamy tyle budżetu, że myślę, że klasycznie trzeba zacząć i trochę mocniej. Dawno już tego odcinka nie robiłem i takich mocnych batelek. No mamy trzydzieści koła. No zobaczymy, czy coś da, tak? No jeśli będziemy robić battle po piętnaście, no to jeszcze dwie battle i <clears throat> jeśli je przegramy niestety, ale chociaż mam nadzieję, że tak się nie wydarzy, no to będzie po odcinku, ale spokojnie. O! Dobra, dobra. Nie ma tragedii. Nie ma tragedii. O, jest tragedia. O Jezu, to cztery koła? Daj coś, proszę. O Jezu. No czy z Howla mi da item za, nie wiem, osiem koła? Nie da, o. Ha! Howla mu daje. No trzymaj mnie. Dobra, nie, ja chcę tego Howla. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Najwyżej będzie, widzowie, bieda. piętnaście koła, najwyżej będzie bieda. Najwyżej będzie bieda i, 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 i trudno się mówi, tak? Najwyżej będzie bieda. Zaraz to muszę... Nie, to tak nie może być.
Będzie bieda i luj, nie? Daj mi to. Ile? tysiąc pięćset, nie? Tutaj piątka. O! Wow, wow, wow! A, siedem koła, dobre. Jest okej. Oj. Oj. Niedobrze. Dobrze. Oho. Ty, no nie wytrzymam. Proszę. Chyba. Jest! Witam! czterdzieści. Już jesteśmy na plus tego odcinka. To mi się podoba. To mi się podoba. My się teraz trochę, troszkę tak zadyszkę. Zadyszkę konduktorki. To lubicie. Damy tak. Poinsa. Under. Teraz niby wygrałem. Może points, a może nie, a może tak, a może nie. Dawaj to. Dawaj Under. No może teraz nie da, może teraz nie da. Teraz dało, tak było, wiecie, wow, wow, wow. I teraz może. Dawaj. Dawaj. Za W P nie umiesz, to chociaż skina dropnij. Proszę cię. Dawaj. Aha. To mega. Najgorzej, najgorzej. Dawaj, dawaj. O, ładny kałach, taki możecie zgarnąć. No nie, no daj mi A W P, no nie. Jest underdog, a ja mam najwięcej aktualnie. Coś czuję, że będę miał najwięcej, jak mi A W P daje. Czeku, trzecia skrzynka A W P. O, dobra. Dobra. Już mamy tam powiedzmy ponad czwórkę, summa summarum. Profitu nie widać, ale zaraz coś może walnie. O, no. Ej, on ma wie-, on ma mniej! Jemu! Jemu! Prawo, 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 proszę, proszę, proszę. Daj mu, no. Daj mu. Proszę, cokolwiek. Nie, no. G G. A nie wie... Ej, mniej ma. Kurde. No ale i tak, tak szczerze, trzy koła profitu. Myślałem. Myślałem, że tutaj trochę lepiej da. Dobra, sprzedajmy sobie tutaj niektóre te itemy. I mamy czterdzieści pięć, dobra. Trzeba jakiegoś bęgiera na koniec. Skręćmy tak. I dajmy to. I dajmy to. I nawet zróbmy coś takiego. I tak zróbmy. I dajmy no na trzech. Dajmy normal. Może teraz węgier będzie. No i tak będziemy na plusie, tak? I tak będziemy na plusie, i tak będziemy na plusie, więc spokojnie, spokojnie. Może nam się to udać. I tak będziemy na plusie. Ostatnia batelka. O, zaczynamy na w sumie od najsłabszej do najdroższej. Uuu.
Fajnie dało. Skrzynka dziewięćset złotych. Aha. No, okej. Tutaj, tutaj musi. To kosztuje sześć koła? Co to jest? Ty człowieku, no to nie. No dobra. Proszę. Daj, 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 daj. Nie dało. Jeszcze ten wygrał se. A jak? A nie. No i trzeba było dać tego underdoga. Trzeba było dać underdoga, no niestety w tym odcinku nam się aż tak nie udało zrobić profitu, ale jest okej, tak. Ja dziękuję serdecznie za obejrzenie. Przypominam, macie fajne prezenty, wbijajcie na Discorda, tam macie aktualizacje na bieżąco. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, do następnego. Hej.